Siemanko. No, dzisiaj taki mały odcinek będzie. Ale no trochę mocno zacina. A no właśnie, yy, gramy dzisiaj sobie w Tapping Legend. No, bo jest nowy event. Yy, na razie... Aha, dobra, jestem pierwszy na tabeli. Okej. Nie wiem, czy Mallory jeszcze jest. Nie, nie ma jej. No dobra, no to odcinek będzie bez Mallory, bo miała być. Yy, na razie nie można się z nią dogadać. Ale dobra. Yy. Słuchajcie, na co mam zbierać? No właśnie. Yy, chciałbym was prosić o dobicie, yy, nie wiem ile łapek w górę. Dobicie tak z... No dobra, dwie łapki w górę i za... Yy, czekaj. Czekajcie, czekajcie. Dobra, mogą być dwie łapki. Jutro robimy kolejny odcinek. No nie wiem o której godzinie, bo będę jechał, więc też nie będę mógł robić odcinka jakby. No dobra, więc zaczynamy grać. To pamiętajcie, dwie łapki w górę, następny odcinek. Może wtedy będzie Mallory albo Igorzasty sto siedemnaście, sto siedemdziesiąt siedem. Mi się teraz myli, bo dużo jest takich samych graczy, więc wybaczcie. Co to jest za zamek? dwadzieścia milionów cake. Słuchajcie, jak jest dwudziesty piąty yy, dwudziesty piąty, dwadzieścia pięć milionów event, nie? No to był kiedyś taki event dwadzieścia M, czyli dwadzieścia milionów. Dobra, jesteśmy w ostatnim świecie. Jak widzicie, o nie, już ktoś weszedł i nie jesteśmy akurat pierwsi na tabelce. Aha, dobra, spoko. On może być, bo akurat to jest mój przyjaciel. Akurat, no, w sumie nie możemy się dogadać. No ale dobra. Lecimy. Piszcie w komentarzu na... No nie wiem. Yy, sorry, ale dzisiaj jakoś nie wiem, co mam powiedzieć i myli mi się wszystko, więc wybaczcie. Dobra, żeby nie było tak cicho, że na przykład się coś nie odzywam czy coś, to dodamy jeszcze coś. Nie wiem co, ale jak myślicie? Może być black, czyli black. No dobra, no to będzie black. Aha, dobra, spoko.
Black Бакарди, танцы в моей кровати.
A, przypominam, że możecie mnie dodać do znajomych. Mój nick macie, no widać mój nick. Więc doda- dodawajcie mnie do znajomych. Ja od razu przyjmuję, albo nie jestem aktywny kilka dni czy ileś, no to mogę nie przyjąć, ale kto chce mnie dodać, to napiszcie też swoje niki w komentarzu, to ja będę was przyjmował, jak będę wiedział, kto to jest.
Yy, no dobra. Lecimy dalej.
Не говори мне хватит, снимай свое платье. Black Бакарди, танцы в моей кровати. Не говори мне хватит, снимай свое платье.
Музыка танцует сзади, нас закроет это платье в черном авто. Бери меня всего, татуировки черные, мы с тобой четкие, татуировки четкие, коктейли черные.
Твои татуировки не дают мне покоя, твои ладошки потные, я точно не в себе. Мои глаза голодные берут тебя стоя, я так хочу тебя примерить, иди ко мне. Black Бакарди, танцы в моей кровати. Не говори мне хватит, снимай свое платье. Black Бакарди, танцы в моей кровати. Не говори мне хватит, снимай свое платье.
Jakby co, to mm, jak oglądacie Roxek, jego kanał się tak nazywa, to powiedzcie Roxo, mm, dobra, powiedzcie jemu, że bardzo go pozdrawiam i żeby mógł obejrzeć mój film. No i czy by mógł ze mną może nagrać jakiś odcinek, a ja z nim. Dobra, lecimy dalej.
Не говори мне хватит, снимай свое платье. Black Бакарди, танцы в моей кровати. Не говори мне хватит, снимай свое платье. Black Бакарди, танцы в моей кровати. Не говори мне хватит, снимай свое платье. Black Бакарди, танцы в моей кровати. Не говори мне хватит, снимай свое платье.
No.
Black Бакарди, танцы в моей кровати. Не говори мне хватит, снимай свое платье. Black Бакарди, танцы в моей кровати.
Не говори мне хватит,
No właśnie, poczekajcie, może jednak Malori będzie chciała z nami pograć. Może ją namówimy. Czekajcie, już do niej napiszę chwila. Aha, no dobra. Na razie nie odpisuję, chyba gdzieś poszła czy coś. No dobra, no to my... A, no właśnie. Yy... Jeżeli widzieliście kanał Hip Hop Area Roblox, no to moglibyście dać mu suba, no bo jakoś... No... On jest fajny i inny. On zaprasza do znajomych też, no to jestem <laughs> też ja. Jakbyście chcieli wiedzieć. A, i zapraszam też również do zaprosin do znajomych yy, Malori dwa dwa trzy trzy i Igorzasty jeden siedem siedem. Oni też będą przyjmować zaproszenia, więc o, jakieś powiadomienie jest. Czekajcie. Nie, dobra. Nieważne już. Jak widzicie, mamy tylko tyle ubioru. No, Robuxów też nie mam. Jakby byłbym bardzo wdzięczny, jakbyście na przykład grali jakąś grę, nie wiem, Strong Granny i wpisali mój nick, to bym się wam mega, mega odwdzięczył. Jakbym, bo ja mam kilka takich stron, że mogę też rozdawać Robuxy, a przez swój nick na przykład to nie działa, nie? To jakbyście mi zarabiali na przykład Robuxy, na przykład apki Strong Granny czy jakiejś innej apki, no to ja bym wam mógł rozdawać później, no będziemy robić giveaway, będziemy losować i ta osoba, która będzie wylosowana, no po prostu dostanie te Robuxy. To więc bardzo proszę o pomaganie. No dobra, no to my może na razie sprawdzimy inne gry.
снимай свое платье.
Музыка танцует сзади, нас закроют.
Dobra, jesteśmy teraz na Pet Simulator. Jakbyście mogli, to dalibyście no trochę petów takich bardzo dobrych, bo ja mam tylko tyle petów, ale mogę je też rozdać wam. No to też mogą być pety za te robuxy, jakbyście mi pomagali zarobić. No to na przykład tego bym oddał komuś, który by mi bardzo dużo dał robuxów. Tego peta, no prawie, no dam, oddam, oddałbym wszystkie moje pety wam. Wiem, że one tak się dziwnie nazywają, ale to nie ja je nazywałem, bo dostałem, dostałem już te pety, jak już się tak nazywały, jak jakiegoś typa trade'a miałem, który ze mną współpracował.
Татуировки черные, мы с тобой четкие, татуировки четкие, коктейли черные.
Твои татуировки не дают мне покоя, твои ладошки потные, я точно не в себе. Мои глаза голодные берут тебя снова, я так хочу тебя примерить, иди ко мне.
Black Бакарди, танцы в моей кровати. Не говори мне хватит, снимай свое платье. Black Бакарди.